Kamińska Beata. Dodawaj siły bliźniemu. Wszyscyśmy dostali światło miłosierdzia wraz z poczęciem i winniśmy je nieść aż do oddania tego ducha. Bóg zaszczepił w nas ziarno miłości, dobroci, pokrzepienia, nadziei. Tylko my, grzeszni ludzie, swoją wolną wolą zmieniamy Jego Boży plan. Wolimy być złośliwi, zazdrośni, podburzający, dobijający bliźniego. Cieszymy się i upajamy porażką drugiego. Obłuda i fałsz cieknie po naszych czarnych, grzesznych ciałach. Czas najwyższy zacząć się nawracać, przemieniać wysysanie życia z innego człowieka na dodanie mu wiatru w żagle, dobrym słowem, czynem, pochwałą, uśmiechem, życzliwością. Tymi gestami osiągniemy więcej korzyści i dobrego niż ciągłym poniżaniem i podcinaniem skrzydeł. Bóg daje cierpliwość i pociechę i wzorem Jezusa Chrystusa żywmy te uczucia względem siebie.